Hej, przed Wami Piotr Wolski i Pandemia dwa tysiące dwadzieścia pięć, czyli Droga do Nova City. Książeczka miała swoją premierę dziesiątego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i jak widzicie jest wydawnictwa Nowoczesne. To jest mój cudowny patronat, więc zostańcie ze mną. Słuchajcie, ja zauważyłam, że wielu autorów zmieściło, zamieściło koronawirusa jako główny wątek w książkach. I wiecie co? Według mnie strzelili sobie trochę w tym w kolano, gdyż ludzie w dość krótkim czasie zdążyli właśnie z wielu powodów tą histeryczną chorobę znielubić. Świat podzielił się na tych, co w niego wierzyli i na tych, co dopatrywali się w nim spisku. Jedni chcieli o nim słuchać, drudzy chcieli go, że tak powiem, zobaczyć i samemu wysnuć właśnie na ten temat wnioski. Dlatego uważam, że połowa społeczności niekoniecznie będzie chciała właśnie o tych książkach no, no czytać takie książki poruszane właśnie tematu tego koronawirusa, a wydaje mi się, że przynajmniej gdzieś do ośmiu lat na pewno, kiedy to ta właśnie mniejszość tych młodych ludzi, która teraz dorasta, będzie po prostu ciekawa, co to była za choroba, że nie pozwolono dzieciom uczyć się w szkołach. Moim zdaniem znacznie ogłupili tym dorastające dzieci, ale no, no nieważne, bo akurat nie o tym jest książka. Słuchajcie, mam tu taki mały cytat. Był to jeden z nich, jeden z zarażonych. Przygarbiony stwór człapał bosymi, szarymi stopami, sunąc przez brudną jezdnię. Pionowymi, przekrwionymi źrenicami obserwował uważnie okolice. Z jego lekka rozchylonych ust cały czas wydobywał się obrzydliwy charkot. Uch! No jak się czytało, to naprawdę same super emocje wychodziły z człowieka. <laughs> Słuchajcie, autor tu ma naprawdę mega wspaniałą wyobraźnię, gdyż no, ludzi zarażonych koronawirusem widzi jako takie obrzydłe zombie, które sieją postrach wśród całej ludzkości. Polują na tych zdrowych ludzi i warto podkreślić, że w starciu z nimi no raczej nie mieli zbyt wielkich szans. Czy chcecie wiedzieć, co z nimi robili? Hmm, wiecie, niewiele osób tutaj ocalało i łowcy robili co mogli, żeby ich odnaleźć. Byli to osobnicy, którzy wręcz z takim mózgiem maszynowym spełniali żądania, nie patrząc na konsekwencje i uczucia innych. Ich serce było rodem z kamienia, który no nawet nie chciał się kruszyć. I tak tutaj jeden z nich odnajdzie pewną kobietę, która właśnie cudem ocalała. Ona jest zdrowa. Muszą bowiem pokonać drogę do bezpiecznego miejsca, które niemal na każdym kroku może być no, tym ostatnim, gdyż oni cały czas ci polujący na nich czatują. Ona sama przekonuje się, że wiele osób chce ją tylko dla siebie. Tylko dlaczego? Wiecie, jej marzeniem jest po prostu być wolną od tych stworów, a łowca? No właśnie, kim jest łowca? Hmm. Wiecie, ja ostatnio dostałam wieści, że e, opowiadam za dużo spoilerów, więc dzisiaj będzie tak troszkę zdawkowo.
Na koniec powiem Wam, że dość szybko się ją czyta. Wyobraźnia plus szybka akcja tutaj naprawdę nie ma granic i uważam, że jest to dość dobra fantastyka. To jest mój patronat i ja jej dałam punktów dziewięć z dziesięciu, gdyż no nie ukrywam też, że y, czytam książki o koronawirusie, ale już po prostu kiedy już się przechodzi kolejną turę, kolejną książkę z tym, to jakoś tak człowiek, no troszeczkę zmniejsza mu się to zainteresowanie, tak? Dlatego uważam, że właśnie y, społeczność w późniejszym czasie jakby podzieli się na tych, którzy będą chcieli czytać te książki i na tych, którzy na pewno po nie nie sięgną. Ale właśnie za tak powiedzmy za osiem dwanaście lat te młode pokolenie, które będzie, będzie chciało się o tym dowiedzieć i wtedy te książki najbardziej roz-, nabędą rozpędu. No. Teraz mogą tak nie zejść, ale później dlaczego nie? Chociaż powiem Wam, że koronawirus jest tutaj tylko takim bardziej wątkiem pobocznym, no bo chodzi o to bardziej o tych zombiaków, którzy po tym całej przemianie się właśnie w nich y, zamienili. No chcą całkowicie sprawić tak, żeby ludzkość normalna, ta zwykła, y, po prostu przestała istnieć. Dlatego uważam, że jeżeli ktoś lubi fantastykę i lubi takie zombie, potwory, takie dość krwawe książki, to z pewnością ta przypadnie mu do gustu. I jeżeli już byście chcieli wygrać taką książeczkę, to wystarczy, że będziecie moim subskrybentem, zostawicie łapkę w górę i napiszecie komentarz, czy temat książki o koronawirusie Was interesuje. Wiecie, to jest tylko, mówię, taki mały schyłek, chodziło ogólnie to o chorobę, równie dobrze mógł mi, e, autor mógł nazwać ją inaczej, inną nazwą wymienić, ale że akurat takie czasy mieliśmy, to po prostu nazwał ją tym. Córeczka, odejdź. No i jeżeli chcecie, to pod tym filmikiem właśnie napiszcie coś takiego, czy ten temat Was interesuje. Jagódka. Swoje zgłoszenia y, możecie... Poczekajcie, zrobimy tak, do dziesiątego września nastąpi rozdanie tej książeczki, a później będzie jej rozwiązanie. I jeżeli jest ktoś, kto obserwuje mnie na Instagramie y, Przyroda z, to powiem Wam, że w ciągu tygodnia będzie właśnie takie mega, giga, wielkie rozdanie z wszystkimi książkami, które były na YouTube pojedyncze, od wydawnictwa nowoczesne, alternatywne i wtedy będzie właśnie ta cała wielka pula książek do wygrania. Także obserwujcie mnie tu i tam, a na pewno niedługo nastąpi rozwiązanie. Także ja już się z Wami żegnam. Moja pytka mi już tutaj przeszkadza. Do usłyszenia. Pa, pa, pa.